Siemanko moi drodzy, witam was na moim kanale, z tej strony Kamil. Dzisiaj będzie bardzo fajny odcinek, a to dlatego, że ja sobie zdaję z tego sprawę, że większość osób, która ogląda mój kanał, która na bieżąco śledzi, najczęściej czeka na odcinki ślimakowe. I moi drodzy, dobrze się składa, dlatego że na pewno pamiętacie ten pojemnik, w którym znajdują, znajdują się, a raczej może znajdowały, znajdują jajka ślimaków afrykańskich Lissachatina reticulata i moi drodzy, część zdążyła się już wykluć. Trwa to tak naprawdę od trzech dni. Na początku pojawił się jeden, na drugi dzień trochę więcej. I w tym momencie mamy już około, ja tak zgaduję, około trzydziestu do trzydziestu pięciu maluchów. Ja Wam trochę to przybliżę, jak to wygląda. Zwróćcie uwagę. Tu już część zaczęła na siebie wchodzić. Ale też jest sporo jaj, które jeszcze, e, że tak powiem, ślimaki nie otworzyły. No i dobra, moi drodzy, co zro-, zrobimy w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku tak naprawdę będziemy przenosić te maluchy. A z racji tego, że po prostu ślimaki, które już powychodziły z jaj, no i też zjadły swoje skorupy, bo tak, moi drodzy, one zjadają swoje skorupy, żeby uzupełnić to źródło wapnia, tylko po to, żeby jakby wzmoc-, wzmocnić tą swoją, tą swoją muszlę. Bo też pamiętajcie, taki ślimak po wyjściu z jajka, no tak, tak naprawdę jest bardzo delikatny, no i tą muszlę jakoś musi sobie mm, utwardzić, musi ją dalej budować, nie? Także w momencie, gdy po prostu zje tą swoją, e, tą swoją e, skorupkę, bardzo szybko może się przenieść na jaja, które się jeszcze nie otworzyły. Dlatego w tym e, odcinku poprzekładamy sobie maluchy, które już powychodziły w pełni e, ze swoich jaj. Zrobimy, zrobimy im boksy. Będą to takie małe grupóweczki. I też, moi drodzy, szkół jest kilka, bo ja wiem, że niektórzy trzymają ślimaki afrykańskie po narodzinach wszystkie razem. Znam osoby, które trzymają właśnie w częściach i tak samo osoby, które trzymają dosłownie każdą sztukę mm, oddzielnie. W tym odcinku i moi drodzy, u mnie tutaj z tymi ślimakami zrobimy sobie małe grupówki. Będzie to dosłownie po cztery pięć sztuk w pojemniku. Już Wam pokazuję, jakie to będą pojemniki. Na razie zabierzemy ślimorki. Będą to, moi drodzy, pojemniki trzysta mililitrów ze zrobioną wentylacją. Są to takie pojemniczki najzwyklejsze, które nie pamiętam gdzie kupiłem, chyba w yy, Oszołomie czy gdzieś tam, no już nie pamiętam, nieważne. E, płytkie, dosyć takie szerokie, jak najbardziej nam się tutaj e, przydadzą. Nie będę rozkładał wszystkich, ale zrobimy może sobie ze trzy takie pojemniki. Chociaż zrobi-, zobaczymy, może, może zrobimy wszystkie, ale to zobaczymy, jak wyjdzie. Na razie zrobimy sobie trzy pojemniki i zwróćcie uwagę, jeżeli chodzi o wentylację. Z racji tego, że te pojemniki są dosyć płytkie, a musimy dać tego podłoża trochę do środka, wentylację zrobiłem no praktycznie yy, wyżej jak na boku, na połowie. Widzicie, że ona jest dosyć wysoko, można powiedzieć, że no jest na górze tak naprawdę. E, I w wieczku zrobiłem wentylację od góry.
Też zrobiłem jeden rząd, powypalałem, także nie zwracajcie uwagi na to, jak to wygląda. To ma tutaj się sprawdzać, że tak powiem. E, czyli mamy wentylację grawitacyjną, czyli po jednej stronie i jak zamkniemy sobie, po drugiej stronie tak samo mamy wentylację. Ok, mamy już wieczka. I co nam będzie potrzebne w dzisiejszym odcinku? Na pewno włókno kokosowe. Sypiemy sobie włókno kokosowego. Też pamiętajcie o tym, że ślimaki afrykańskie e, bardzo lubią, no takie małe ślimaki, no wiadomo, że dorosłe też, ale małe ślimaki w większości bardzo lubią się zakopywać w tym podłożu. Także nie żałujemy go. Standardowo ja tu muszę nabałaganić trochę, ale sobie później posprzątam. Dajemy tego podłoża i też nie staramy się jakoś go mocno ugniatać, dlatego żeby no też ułatwić tym ślimakom w momencie, gdyby chciały się zakopać, to będą miały taką możliwość. Robimy to dosłownie tak, aby cokolwiek, żeby też nie było, żeby to był taki proszek z tego włókna, jednak to ma być podłoże. I też staramy się nie zakopać wentylacji, czyli jak widzicie, wentylacja cały czas jest na wierzchu, nie jest zakopana. Tu możemy trochę jeszcze dosypać. Dobra. Ugniatamy delikatnie, ale to dosłownie delikatnie. Jeszcze jeden pojemniczek. Także widzicie, to nie jest jakoś mocno zbite. Jakbym chciał, to palec normalnie wchodzi ładnie, bez żadnego problemu do środka. Ja sobie to podłoże jeszcze delikatnie podleję. Ono jest trochę wilgotne, ale jednak za mało na mm, ślimaki afrykańskie. Też to nie są jakieś takie duże boksy, żeby tej wody nie wiadomo ile wlewać. Ale też pamiętajcie, moi drodzy, ja w tych boksach, w tych pojemnikach nie będę dawał misek. Po pierwsze dlatego, żeby zajęły bardzo dużo miejsca, jak na takie małe pojemniki. Po drugie, ślimak mógłby się utopić w takiej wodzie, gdybym zrobił, załóżmy, ala taki mini basenik z wodą. No i też jeżeli chodzi o pokarm, no moi drodzy, pokarm najlepiej będzie rozkładać po prostu po podłożu. Z tym, że no pamiętajmy o tym, że jeżeli podłoże będzie wilgotne, no to tego pokarmu jednak musimy pilnować. Jeżeli ślimaki wszystkiego nie zjedzą, na bieżąco musimy to sprzątać. Czyli po prostu w takich pojemnikach będziemy musieli częściej, częściej robić takie porządki, żeby nam się po prostu wszystko nie popsuło i nie pogniło w środku. E, dobra, mamy podłoże. E, co ogólnie nam jeszcze będzie potrzebne? No oczywiście węglan wapnia. Ja tutaj mam akurat kredę pastewną. Również może być sepia, może, mogą być skorupki kurzych jaj. Tylko pamiętajcie, żeby to było dosyć e, mocno rozdrobnione, dlatego że te ślimaki, no nie powiem, że wszystkie, ale często ślimaki afrykańskie małe po urodzeniu mają problem z pobieraniem sepii. Po prostu może być w niektórych przypadkach za twarda dla nich. Takie wiecie, całe te takie płaty. Więc lepiej to po prostu rozdrobnić na taki proszek i posypać jedzenie, ewentualnie podłoże. Bo też pamiętajcie o tym, że ślimaki afrykańskie pobierają e, czy wodę, czy właśnie nawet ten węglan wapnia z, y, mogą po, pobierać z podłoża, dlatego że pobierają go y, stopą. Także y, nie ma z tym żadnego problemu, możemy tak robić. E, ja sobie może od razu to posypię.
I tak naprawdę też nie ma co tego żałować. Możemy nawet wymieszać takie podłoże. Możemy sobie wymieszać to podłoże razem z tym mm, węglanem wapna, w tym przypadku z kredą, ale nie musimy. No ja tutaj akurat mieszać nie będę. Także jak ślimak będzie chciał, to będzie mógł sobie to spokojnie pobierać. Tym bardziej pamiętajmy o tym, że te ślimaki są naprawdę bardzo małe. I dlatego też nie dajemy dużych pojemników. Widzicie, to są dosłownie takie małe pojemniczki na długość, dosłownie, no nawet mniejsze od ręki. Głównie chodzi o to, żeby te ślimaki nie miały problemu z pobieraniem pokarmu, bo też pamiętajcie, to nie są jakieś szybkie stworzenia. Taki ślimak na przykład jak się zakopie, załóżmy na przykład zakopie się w tym rogu gdzieś, na przykład w ziemi czy coś, we włóknie kokosowym, a na przykład pokarm znajdzie się na przykład po drugiej stronie, on też może mieć realny problem ze znalezieniem tego pokarmu. Tym bardziej, że jak robimy grupówkę, no tak jak mówię, tu będą po cztery pięć sztuk dosłownie w takim pojemniku. E, może się zdarzyć tak, że na przykład cztery sztuki dadzą sobie radę z tym pokarmem, dotrą do tego pokarmu, ale na przykład już na tego piątego mm, ślimaczka może tego pokarmu nie starczyć, także też trzeba tego pilnować, czy wszystkie jedzą. No i y, też dokładać tego pokarmu po prostu w różnych miejscach, w małych ilościach, tak żeby każdy sobie z tym e, spokojnie poradził. No i tak jak mówię, no nie dajemy dużego pojemnika, dlatego żeby no jednak miały bezpośrednio dostęp do wszystkiego, i do włókna, y, i do wody, właśnie, czy nawet, no tak jak mówię, no miseczki tutaj nie daję, ale e, do, do węglanu wapnia, do pożywienia, żeby każdy po prostu miał możliwość się pożywić. E, Co jeszcze możemy dać do tego boksa? Ja, moi drodzy, też postawię na bazylię, dlatego że lubię dawać różne zioła, jeżeli chodzi o ślimaki afrykańskie. Czy mięta, czy bazylia, wiadomo, tych ziół, które ślimaki mogą jeść, jest naprawdę sporo, ale ja najczęściej korzystam z mięty i bazylii. Po, pociąłem sobie na takie, znaczy pociąłem, porwałem sobie na takie mniejsze kawałki, dosłownie po kilka sztuk w różnych miejscach. Jak ślimaki będą chciały, to sobie ją zjedzą. Z tego co zauważyłem, moi drodzy, przynajmniej u mnie ślimaki afrykańskie bardzo lubią jeść bazylię, dlatego też jej często nie zmieniam na inne zioła. No tak jak mówię, no głównie bazylia i mięta u mnie wchodzi w grę. Dobra, więcej na razie nie ma co. Kolejną sprawą, yy, moi drodzy, pamiętajcie, że takie ślimaki afrykańskie szybko rosną. I to naprawdę bardzo szybko. One w tym momencie mają dosłownie no około co, no niecały centymetr długości muszli. Między pół a, no ja bym nawet powiedział, że około sześciu do siedmiu milimetrów. To też zależy tak naprawdę, jeszcze wam pokażę je. Akurat stoją obok. Nie są to naprawdę jakieś duże, duże stworki. Widzicie, mniejsze od paznokcia. Ale moi drodzy, naprawdę, jeżeli dobrze karmimy te ślimaki, mają dobre warunki, one bardzo szybko rosną. E, także pamiętajmy o tym, że taki pojemnik, jak sobie teraz właśnie robiliśmy, Taki pojemnik trzysta mililitrów. Jeżeli chodzi o pięć sztuk, on, on tak naprawdę będzie na chwilę. To nie będzie pojemnik na jakiś dłuższy czas, ale też pamiętajmy, no nie możemy zrobić od razu dużego pojemnika, no bo to nie jest wcale takie dobre dla, dla ślimaków. Jednak lepiej, żeby pojemnik rósł razem z tym ślimakiem. Także tak naprawdę za jakiś czas taki pojemnik jeden, mały, starczy nam na jednego ślimaka. Ja dosłownie planuję zrobić tak, że w momencie, gdy te ślimaki będą miały około mm, no tak centymetr, półtora długości muszli, taki pojemnik będę chciał już przeznaczyć na dosłownie jednego ślimaka, czyli widzicie, będziemy musieli zorganizować kolejne ileś tam boksów, żeby te ślimaki miały też sporo miejsca. Wiadomo, też możemy zrobić od razu na przykład takiej wielkości pojemnik, jak tutaj mamy teraz tą, e, tą całą wylęgarnię, nie? Na przykład na te pięć sztuk. Możemy tak zrobić spokojnie, zamienić sobie. E, ale ja po prostu stwierdziłem, że za jakiś czas będę chciał dać wszystkie ślimaki po prostu oddzielnie, żeby no, żeby po prostu tak było i tyle, nie? Tak, tak postanowiłem. Ok. E, mamy e, bazylię, mamy, e, moi drodzy, węglan wapnia, mamy podłoże. Z, mamy też wodę tutaj w tym podłożu, także ślimaki spokojnie będą mogły sobie ją pobierać. Kolejną sprawą, jak widzicie, my sobie robimy cały czas te boksy, ale też staram się Wam tak mniej więcej przekazać jakieś informacje dotyczące tych maluchów. Dlatego, że no ja wiem, że jest mało informacji właśnie na ten temat, dlatego też chciałbym e, też Wam co nieco powiedzieć na ten temat. Też, moi drodzy, zapraszam do odcinka, który był e, jakiś czas temu. Do, do, to był dosyć taki długi odcinek o ślimakach afrykańskich, właśnie o rozmnażaniu. Także jeżeli jesteście ciekawi, a nie widzieliście tego odcinka, który jest no dosyć długi, zapraszam do oglądania czy do przesłuchania. Bardziej do przesłuchania, ale i tak zapraszam. Dobra, wracamy do tego tematu małych ślimaczków. Yy, przekładanie, moi drodzy, no tak jak mówiłem, przekładamy te ślimaki, dlatego że yy, w momencie, gdy część wychodzi, może naruszyć po prostu strukturę yy, jaj ślimaków jeszcze niewyklutych. Także pakuję dosłownie, no ja sobie, wiecie co, spakuję po pięć ślimaczków. I też, moi drodzy, pamiętajcie, jeżeli przekładacie takie maluchy, one są naprawdę bardzo delikatne. W palcach, jeżeli to robicie, róbcie to naprawdę bardzo delikatnie, bo można tą skorupę bardzo łatwo rozwalić. Ale ja się, moi drodzy, trochę wycwaniłem i szczerze ja też Wam polecam. Osobom, które rozmnażają ślimaki afrykańskie, bardzo fajną sprawą są takie miękkie pensety. Takie pensety zazwyczaj się używa właśnie w hodowlach pajęczarskich do łapania właśnie L jeden na przykład, czy L dwa ptaszników. Co jest fajne, one są bardzo miękkie. Jest to bardzo cieniutka blaszka i, moi drodzy, przenosząc taką pensetką, tym ślimakom no, pra- prawdopodobnie nie zrobicie żadnej krzywdy, nie? Jest bardzo mała szansa, żeby im zrobić krzywdę. Ja już to, <coughs> sorki, ja już to przetestowałem. Naprawdę bardzo fajnie działa. No i w tym momencie po prostu, jak widzicie, tu na przykład jest taki jeden ślimak, przybliżę wam, albo nawet nie trzeba, widzicie. Tu jest taki mały ślimaczek, widzicie, który jeszcze nie wyszedł z tego jajka. I ja tego jajka na pewno nie będę rozwalał, on ma sobie sam poradzić. Dlatego będę brał po prostu ślimaki, które już się pootwierały i już tak naprawdę się porozbiegały po innych jajkach. Także przechodzimy do przekładania.
Powiem wam, o, widzicie? Bardzo ładnie się łapie tą pensetą. Także naprawdę polecam, bardzo fajna sprawa. A palcami naprawdę byście się bawili dużo dłużej, dlatego że byłoby ryzyko, że, żebyście zrobili im krzywdę. Także polecam te pensetki. No i tak, moi drodzy, jeżeli chodzi o selekcji, o selekcję, o której mówiłem w ostatnim odcinku o ślimakach, właśnie o rozmnażaniu. Selekcja będzie robiona. Jednak, moi drodzy, ja po tym, co teraz widzę tutaj, widzę naprawdę takie sztuki, które już wiem, że będą bardzo piękne kiedyś, które na pewno ze mną zostaną, ale jeżeli chodzi o ślimaki, które mm, tak naprawdę odpadną, bo na pewno część odpadnie, moi drodzy, to, yy, to jest pewne. Tak przy ślimakach niestety jest, że no nie każdy jest taki idealny, jakby, jak powinien być. Część odpadnie, ale to dopiero za jakiś czas, dlatego że ja chcę po prostu, żeby ta muszla im bardzo ładnie stwardniała, żeby delikatnie podrosły, by było po prostu cokolwiek po nich widać, że jest coś nie tak. Bo jeżeli chodzi na przykład o rozmiar tych ślimaków, ja tu widzę jednego, dosłownie jednego takiego ślimaka, może wam pokażę, do którego nie, co do którego nie jestem jeszcze pewny, jak to z nim będzie. Widzicie tego maluszka? On jest taki naprawdę dosłownie delikatnie mniejszy od całej reszty i e, ja tego ślimaka na pewno będę chciał odłożyć oddzielnie. Chociaż no wiecie, tak naprawdę będzie po tych ślimakach widać, jak one rosną, nie? Ale ja sobie go wsadzę oddzielnie, żebym po prostu wiedział, w którym on miejscu jest. E, ale tak naprawdę reszta wygląda no dosłownie identycznie na dzień dzisiejszy, także e, w tym momencie jeszcze selekcji robić nie będę. Poczekam jeszcze chwilę, trochę rozkarmimy te ślimaki i wtedy dopiero będą jakieś ewentualne selekcje. No, tu wentylację musimy, widzicie, musimy zamienić w drugą stronę, dlatego że mamy z tej strony. O, w ogóle zwróćcie uwagę, jak to wygląda. Czyli taki pojemnik trzysta mililitrów zrobiłem dla pięciu ślimaków i jak najbardziej taki boks jest ok i wielkościowo, i tak naprawdę one sobie dadzą radę, nie? Możemy sobie od razu nakarmić te ślimaki. Jak widzicie, one mają bazylię, ale spokojnie możemy dać na przykład, właśnie, zacznijmy może od początku, co takie ślimaki małe jedzą. One jedzą tak naprawdę dosłownie to samo, co jedzą dorosłe ślimaki afrykańskie, tylko po prostu no, w mniejszych yy, gabarytach, że tak powiem, nie? Wiecie, o co chodzi? Czyli nie wkładamy od razu, załóżmy, całego takiego, nie wiem, pomidora czy tam czegoś, tylko żeby to jednak było małe yy, i po prostu w kilku kawałeczkach, żeby to porozkładać po całym pojemniku. Yy, wiecie co, ja tutaj może dam im pomidory, dlatego że zostały mi z wczorajszego karmienia dorosłych ślimaków. Także od razu się pozbędziemy po prostu pomidorów, żeby one nam się nie zepsuły. I tak jak mówiłem, małe kawałeczki w różnych miejscach, tak żeby to po prostu nam się nie psuło, nie gniło. Chociaż pamiętajcie, no jeżeli kładziecie pokarm na podłożu, bardzo mocno prawdopodobne jest, że ten pokarm nam się będzie psuł. Dlatego cały czas trzeba to obserwować, co tam się dzieje, czy nam się ten pokarm nie psuje, jak się nam psuje, wyciągamy. A jeżeli po prostu zbytnio wejdzie w podłoże, już po prostu to podłoże się przesyci tym, nie wiem, czy sokami, czy, czy samym tym pokarmem, warto po prostu tym ślimakom posprzątać. Dobra. Damy jeszcze ze dwa kawałki.
Ja się postaram po prostu dać w różnych miejscach, tak żeby ślimaki nie miały problemu z dostaniem się do tego pożywienia. I wiecie co, w dniu dzisiejszym nie będę im dawał tutaj żadnego białka do środka, typu właśnie jakieś płatki czy gamarus. Mógłbym to zrobić, ale też po prostu, brzydko mówiąc, nie chcę nasrać w tym boksie, gdyż pamiętajmy, że on nie jest duży. Także dzisiaj po prostu dostają pomidora, dostają bazylię i e, węglan wapnia, który musi być stale w pojemniku. Czy sepia, czy po prostu kurze jaja, to musi być cały czas w boksie, żeby one miały stały dostęp do tego dwadzieścia cztery na dobę. Ale taki pokarm możemy sobie spokojnie zmieniać. Czyli na przykład dzisiaj dostały pomidora i bazylię, jutro dostaną e, gamarusa na przykład, czy płatki e, wysokobiałkowe i na przykład dodatkowo, nie wiem, gruszka albo coś innego, nie? Ale dobra, mamy przełożone jedne, zamykamy. Pięć ślimaczków przełożone. I moi drodzy, od razu sobie przeliczymy po prostu, ile tych ślimaków jest. Ja teraz będę mniej już mówił, przełożymy sobie po prostu. Wy możecie ze mną liczyć te ślimaki. Na razie było pięć. Po kolei sobie je poprzekładamy. Ale powiem wam, że naprawdę ta penseta jest zarąbista. Pamiętajcie, hodowlę ślimaków afrykańskich ja wam polecam. Te pensetki są naprawdę the best. I to spokojnie kupicie, czy na necie, czy kupicie, nie wiem, u różnych sklepów, w różnych sklepach terrarystycznych. Ja naprawdę polecam te pensetki, bo to jest bajka. Nie musicie się tak bawić tymi palcami, czy na pewno nie zgnieciecie ślimaka, bo moi drodzy, tą pensetą naprawdę nie zrobicie krzywdy ślimakowi. A bardzo fajnie się przekłada. Mamy pięć sztuk kolejne, czyli już poszło dziesięć. A, pomidorka damy do środka od razu. No widzicie, moi drodzy, ja miałem dzisiaj w ogóle nie karmić tych ślimaków. Chciałem zrobić taki w miarę szybki odcinek, żeby wam po prostu co nieco powiedzieć o tych ślimakach. Ale już przy okazji, jak oglądacie, a wiem, że lubicie ślimaki afrykańskie i często też zwracacie mi uwagę, dlaczego jest tak mało tych odcinków o ślimakach. Macie możliwość chwilę posiedzieć dłużej, dlatego że sobie właśnie je teraz karmimy. Dobra, o tutaj spadło na ślimaczka, także sobie poprawimy. O i znowu nam się przyda pensetka, moi drodzy, także widzicie, one są bardzo fajne i nawet przy takich rzeczach. Dobra, zamykamy. Czyli już, moi drodzy, mamy dziesięć ślimaków afrykańskich. Ok, odkładamy na bok. Lecimy z kolejnym. Ja też, moi drodzy, na tym odcinku nie będę przekładał wszystkich, żeby też was nie zanudzić zbytnio. Ale zrobimy sobie właśnie trzy te pojemniki. A resztę sobie już policzymy w pojemniku, ile nam powychodziło. Chyba że, moi drodzy, wy sobie policzcie teraz, ile już jest przełożonych, ile jeszcze tutaj widzicie. Może ja wam oddalę.
Przeliczcie, ile tu zostało tych ślimaków i piszcie w komentarzach, ile naliczyliście i dajcie znać, czy do końca odcinka zdążyliście przeliczyć po prostu te wszystkie ślimaki przede mną. Piszcie to w komentarzach. I ilość sztuk, zobaczymy, czy się wszystko zgadza. A ja po prostu przekładam dalej ostatni pojemnik. Dwa, trzy. No ten jeszcze nie wyszedł. To go zostawiamy. Pięć. Pomadory. Także ja dzisiaj, moi drodzy, bardziej jak kucharz jestem. Kurde, kto by pomyślał, że taka kuchnia wleci na hodowli. Ale czasem bywa i tak, moi drodzy. Wy już pewnie wiecie, ile tych ślimaków jest. Ciekawe, ile z was już napisało taki komentarz. Damy w jednym kawałku, bo ciężko było mi to pokroić. Ale po prostu sobie rozłożymy. I dobra, mamy przełożone w tym momencie piętnaście ślimaków. Teraz na szybko ja sobie je przeliczę w boksie. I na razie, moi drodzy, będę liczył te, które już się w pełni wykluły. Czyli jak załóżmy skorupka jest pęknięta i po prostu wychodzi ślimak, to takich jeszcze nie będę liczył. Eee, piętnaście. Było piętnaście. szesnaście. siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Tego zostawiamy. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. Ten jeszcze nie wyszedł. Czyli, moi drodzy, widzicie, trafiłem nawet z tym, co mówiłem na samym początku odcinka. Jak mówiłem, że tu jest praktycznie trzydzieści pięć sztuk, tyle, moi drodzy, dokładnie jest. Na razie wykluło się trzydzieści pięć sztuk. Resztę y, ja sobie przełożę y, już po odcinku. A dalej, moi drodzy, jajka zostawiamy w tym pojemniku do, do całego y, i pełnego wyklucia się. Także mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Zostawiajcie komentarze, oczywiście łapki w górę lub w dół, jeżeli taki odcinek Wam się spodobał. Nie zapomnij o subskrypcji na kanale. Wtedy na bieżąco będziesz z każdymi kolejnymi odcinkami czy transmisjami na żywo, na które Was serdecznie zapraszam. Dzięki za to, że byliście ze mną, dzięki za to, że oglądacie moje materiały. Również jeżeli chodzi o ślimaki afrykańskie, zapraszam Was do e, ostatniego odcinka o ślimakach, e, czyli rozmnażanie ślimaków afrykańskich. To był dosyć długi odcinek, jednak mam nadzieję, że e, ciekawy dla Was. Ja też e, taki odcinek zrobiłem tak naprawdę typowo dla Was. Nie była, nie był to odcinek taki, który będzie, załóżmy, taką moją pamiątką, jak większość odcinków tak naprawdę na kanale. Bo też nie zapominajmy o tym, że e, ja nagrywam dla Was, ale też również dla siebie. E, ale też tak naprawdę tą wiedzę, którą mam, czy po prostu też, którą pobieram tutaj razem z Wami, też się uczę dużo rzeczy.
Chciałbym po prostu zostawić na taką pamiątkę na tym kanale, na kiedyś tak naprawdę. Także ja się cieszę, że mam takie odcinki, równie bardzo się cieszę, że jesteście ze mną, że oglądacie. No i co, zapraszam Was na kolejne odcinki, może na te odcinki, co już były, a jeszcze nie widzieliście. Odcinków jest naprawdę sporo, bo już ponad sto pięćdziesiąt. Także każdy sobie coś wybierze ciekawego. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Już nie przedłużam dłużej. <laughs> Bajo, trzymajcie się.